Białkowe gofry bez cukru. Witam Was w pierwszy piątek na pół słodko. Przygotowałam dla Was przepis na pyszne, puszyste, ale też chrupiące gofry. Dwa takie gofry dostarczą Wam szesnaście gramów białka. Łapcie przepis. Tak chrupią. To są składniki. Mokre składniki wrzucacie do misy, dodajecie erytrol, miksujecie na gładką masę, dodajecie suche składniki, ponownie miksujecie. W międzyczasie rozgrzewacie gofrownicę, smarujecie tłuszczem. Tak powinna wyglądać konsystencja ciasta. Pieczecie dwie trzy minuty. Wyjmujecie delikatnie gofry i studzicie je w pozycji pionowej. Dzięki temu zachowają ładną strukturę i nie będą miękkie. Takie gofry są świetną bazą do przygotowania w zasadzie każdego posiłku w ciągu dnia. Możecie sobie dodać do nich owoce, ale też jeżeli potrzebujecie więcej białka albo więcej tłuszczy, to możecie dodać jogurt, serek, możecie dodać jakiś krem czekoladowy bez cukru albo jakiś krem z orzechów. Tutaj ogranicza Was tylko fantazja. Te gofry są słodzone erytrolem, więc nie zawierają w sobie dodatku cukru prostego. Dzięki temu po takie gofry może sięgnąć osoba chorująca na cukrzycę, zmagająca się z problemem insulinooporności, osoba na diecie niskokalorycznej, ale też każda inna osoba, która po prostu nie chce jeść zbyt dużo cukru prostego. Cały przepis na te gofry znajdziecie w opisie tego filmu oraz na stronie w w w kropka na pół słodko kropka com. Zostaw serduszko, będzie mi miło i zapisz na później, żeby nie zgubić.